Takie rzeczy mówisz, piszesz. Czy miałeś dużo sparingów na ulicy? Dużo ludzi chciało cię wyjaśnić, czy raczej jak cię widzą, to sobie dają spokój?
A jak myślisz? <laughs>
No myślę...
No ja myślę, że to śmiechem pękają, jak ci widzą, Jasiu, na ulicy.
Zdarza się, tak. Nie, wszyscy są mili, naprawdę. To w internecie ludzie tak wyładowują swoje frustracje, ale na ulicy nie miałem żadnych nieprzyjemności. Być może jeszcze będę miał. <laughs> Ale cóż, no to ludzie mają problemy, ja nie mam problemu.
Nie, nie, to ty masz problem, to ty masz problem, bo ty nie masz żadnej odpowiedzialności za słowo.
Ja mam wielką odpowiedzialność, mówię tylko prawdę.
Obrażasz święte symbole, obrażasz pamięć Jana Pawła II.
Prawdę, która jest niewygodna.
Mordo, przyszedłbyś na Marsz Niepodległości, to by cię chłopaki przeorali w 5 minut na Marszu Niepodległości, jakbyś się pojawił.
Jak ludzie nie chcą jej słuchać, to nie jest mój problem.
Przyszedłbyś na Marsz Niepodległości, to byś stamtąd nie wyszedł za to, co robisz.
Byłem 5 razy na Marszu Niepodległości i co?
No i właśnie widać, jak twa gęba wygląda, wariacie, bez kitu, no.
Jasiu, a nie wolałbyś zawalczyć z Krzysiem Stanowskim, którego nazwałeś kmiotem?
Oczywiście, żebym chętnie to zrobił. Może jakaś walka charytatywna, coś dla dzieci razem zrobimy, albo może tomik wierszy, no nie wiem, no. Bardzo dziękuję w każdym razie Krzysiowi za zaangażowanie w promocję mojej osoby i bardzo to było miłe z jego strony.
No właśnie, dajesz Krzyśkowi chociaż z 600 zł za tą promocję, bo wydaje mi się, że taką kampanię reklamową ci strzelił, że to kosztuje kilkadziesiąt tysięcy.
Z milion myślę.
No właśnie, odpaliłeś mu coś chociaż?
<laughs> Nie.
Czemu?
Ale myślę, że wyślę mu szampana jakiegoś czy coś.
No to mam nadzieję, że dotrzymasz słowa i coś mu wyślesz. Masz problem pewnie z
Kwiaty.
No i oczywiście zapraszamy redaktora Mazurka i redaktora Stanowskiego na walkę naszą, prawda?
dotrzymywaniem, ale dobra.
Myślę, że jako dziennikarze w honorowym miejscu mogą oglądać naszą walkę.
Chociaż trochę się boję, bo Krzysiu tak się spocił w trakcie rozmowy ze mną, to boję, co by było w oktagonie, to nie wiem.
No dobra, powiedz mi, Ziemowit, czy nie czujesz dużej presji przez to?
Słucham.
Bo tak naprawdę umówmy się, 90% widzów będzie chciało zobaczyć, jak Jasiu dostaje wpierdol, a ty musisz go spuścić, więc w takim razie czy wytrzymasz tą presję?
Zacytuję mojego włodarza. To moja presja, presja. Oczywiście, że czuję presję. Podchodzę do tego z pokorą. Szanuję rywala mojego Jana Kapelę i mam przyjemność po prostu obić mu ten lewacki łeb w oktagonie i nauczyć go szacunku. Biorę oczywiście pod uwagę, że mogę przegrać. Mam do tego olimpijską nastawienie do walki z Kapelą. Podajemy sobie ręce, szanuję go w oktagonie, ale w oktagonie kończą się żarty, wjeżdżam w niego, urywam mu ten lewacki łeb i plan na walkę jest bardzo prosty. Moja prawa ręka, pęka Kapeli szczęka, a potem melanż Saska Kępa.
Każdy może pomarzyć, nie denerwuj się, będę łagodny.
Weź mnie nie rozśmieszaj, naprawdę.
Kasjo, jak ty widzisz w ogóle tą walkę? Bo Jasiu jest dość mały w stosunku do Ziemowita.
Tak, a po ile ważycie ogólnie? Ile ty, Ziemowit?
Ja biłem się w limicie wagowym, który jest dogadany, więc a ja teraz ważę około 70 kilo.
A ty, Jaś?
62.
No nie wiem, znaczy ja bardziej jestem zdumiony flow Ziemowita, nie?
Spotykamy się w połowie.
Podoba mi się, <laughs> więc widziałem wcześniej wywiady, to tak mówię, ale wiesz, też umie się zatrzymać, bo myślałem, że leci na monologu, tak jak czasem niektórzy i to mi się nie podoba, ale umie się zatrzymać, jak właśnie mu zadajesz pytanie i ma te flow, podoba mi się.
Miło mi to słyszeć od króla. Dziękuję, bardzo mi miło.
Pewnie pamiętasz takie słowa ze swojej świętej księgi. Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz i chętnie ci w tym pomogę.
Prochu... Jasiu, prochu to tu szukaj w nosie, bo ci coś wypada na stole, wiesz?
Tak? Gdzie, gdzie, gdzie?
Pod stołem jeszcze szurnij. I na kolana pod ten stół.
Nic nie widzę.
Odkurz szczura, Jasiu.
Chyba musisz mi podać.
No dobra, panowie,
Podać to ci może Sierakowski i wiesz co.
myślę, panowie, że czas na face to face między wami, bo tutaj najbardziej iskrzy. Jasiu, chodź. Tutaj.
Team Kossakowski!
Tutaj.
Chciałeś proch, to masz proch.
No tutaj grubo się zaczęło. Od razu poszedł liść.
Co?
Poczułem.
To chodź. To chodź, wariacie, słyszysz? Jasiu, to chodź sobie od razu wyjaśnimy, wiesz. Bez kitu. Twoją karierę przysypie piach zapomnienia, żebyś sobie, kurwa, zapamiętał to. A za ten brokat, wariacie, to jak cię trafię w tej klatce, to bez kitu, cię rozerwę.
To jest anielski pył, który zmieni z ciebie lewaka, że będziesz jeszcze srał tęczą.
Gdyby nie ci ochroniarze, to byś już kwiczał i przepraszał. Rozumiesz to? Rozumiesz to? Ja jestem Ziemowit Piast Kossakowski i będę twoim pogromcą, rozumiesz to?
Nie, przekonaj mnie, przekonaj mnie.
No to chodź, no to chodź, kurwa.
Dobra, dawajcie, siadamy.
Wracamy.